Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziś rozpoczynam cykl, który nazwałam Praca opiekunki w Niemczech. Na początku mojego nagrywania było bardzo dużo zapytań o tego typu pracę, żeby coś więcej powiedzieć, więc postanowiłam, że nagram teraz kilka takich filmików dotyczących właśnie tej pracy. Pierwszy odcinek to będzie od czego zacząć. Każda praca w Niemczech wiąże się ze stresem i myślę, że osoby, które są zdeterminowane i bardzo potrzebują pieniędzy, są w stanie temu stresowi podołać. Chociaż uważam, że nie tylko te osoby, ale te osoby zwłaszcza, bo podczas dziewięcioletniej pracy w Niemczech spotkałam się właśnie z takimi osobami, które tak jak ja zdeterminowane, potrzebowały pieniędzy i to była olbrzymia motywacja do tego, żeby tam pracować i tam zostać i niektóre rzeczy ze spokojem przetrwać i znieść. Więc od czego zacząć? Na pewno od zastanowienia się, czy chcemy jechać prywatnie, czy chcemy jechać przez firmę. Ja do opieki prywatnej mam własny stosunek i uważam, że na samym początku, jeśli nie znamy w ogóle języka niemieckiego i nie znamy nikogo, kto tam już pracuje, to odradzam coś takiego, bo nawet jeśli znajdziecie taką ofertę na internecie, to nigdy nie macie pewności, czy opis tej oferty będzie, będzie się zgadzał z tym, co zastaniecie na miejscu. Nie wiecie też, czy oczekiwania rodziny po waszym przyjeździe nie zmienią się w stosunku do tego, co pisali wcześniej w ofercie. Będziecie na pewno mieć problem z wypowiedzeniem tego, czego chcecie, albo że chcecie zapłaty za swoją, za swoją pracę, w jakiej kwocie i oczywiście, żeby rodzina podniosła dodatkowe koszty, opłacając Wam przejazd. Więc to są takie przeszkody trudne do pokonania na samym początku. Dopuszczam jedynie taką możliwość, że jedzie tam jakaś wasza znajoma, tam pracuje, tą ofertę zna i w miarę rzetelnie Wam przedstawi, co tam jest na miejscu. W miarę rzetelnie, bo spotykam się z tym, że bardzo różnie nasze zmienniczki podchodzą do osób, które chcą przyjechać. I dlatego, jeśli tak na takiej koleżance polegacie, to taką ofertę można przyjąć, bo wtedy ona Wam wytłumaczy, pokaże na miejscu. Czasem jest tak, że nawet zostanie dzień lub dwa dłużej, żeby przekazać, pokazać i żebyście pewnie pracowali. No i oczywiście przez telefon rozwieje każdą Waszą wątpliwość.
jeśli takowe będziecie mieli już rozpoczynając pracę. Ale to jest jedyna rzecz, którą dopuszczam w pracy tak zwanej na czarno. Ja jednak jeżdżę przez agencję, polską agencję, bo można też szukać pracy w Niemczech. To jest tak zwana działalność własna, Gewerbe, ale to o tym trochę później. Nie wszystkie Polki się na to decydują. Niektóre tak, niektóre nie. Każda się kieruje własnymi racjami. No i przynajmniej tak jak ja na początku wolałam polegać na osobach, które się na tym znają. Ja nie miałam rozeznania w tym, więc wola-, wolałam się zatrudnić przez agencję. Agencji można szukać w całej Polsce. Ja znalazłam agencję jakby blisko mojego miejsca zamieszka-, zamieszkania, bo wychodzę z założenia, że dobrze wiedzieć, gdzie ta firma się mieści, jacy ludzie tam pracują, nawiązać jakiś kontakt w razie jakichś wątpliwości, to jadę i, i to wyjaśniam na miejscu. Wszyscy znają mnie z imienia i nazwiska i oczywiście widzimy się twarzą w twarz. Ale to nie jest reguła, bo dużo moich koleżanek mieszka w całej Polsce, a zatrudnione są przez moją firmę. E, oczywiście rekrutacji dokonuje się też dziś przez telefon, wypełnia się formularze zgłoszeniowe i, i można odesłać do firmy i firma przysyła umowę i wtedy ją podpisać i zacząć z firmą pracować. Na pewno na pierwszej rozmowie będzie zapytanie o język. I jeśli powiecie, że języka w ogóle nie znacie, no to będą też y, pytania o to, czy chcecie się dokształcić, y, czy macie możliwość skorzystania z jakichś prywatnych lekcji. Różnie z tym bywa, bo są firmy, tak jak na przykład moja, gdzie mogłam skorzystać z kursu językowego i w momencie, kiedy przyjeżdżałam do Polski, z takiego, z takich lekcji korzystałam, ale są, wiem, niektóre firmy prowadzą też lekcje online, można się dokształcić. Nie wszystkie, ale niektóre tak. Więc to jest też do, dobra forma, żeby trochę języka podszkolić. Ale jeśli języka nie znacie, to nie znaczy, że nie możecie do takiej firmy zadzwonić, zapytać i nawet zostać przez taką firmę zatrudnionym. Dużo rodzin niemieckich szuka Polek, które słabo znają język, bo taka oferta jest dużo tańsza niż zatrudniając Polkę, która mówi przynajmniej w języku komunikatywnym. Ja właśnie pierwszy raz tak pojechałam, w ogóle nie znając języka, I nie tylko ja, znam sporo moich koleżanek, które tak zaczynały swoją pracę. Wiadomo, że wtedy nie jest to jakaś wielka kwota, ale w porównaniu do, do naszych złotówek, no jest to, jest to dobry przelicznik, uważam. I to jest spora motywacja do tego, żeby, żeby zacząć pracować. Więc ja sobie wybrałam właśnie zatrudnienie przez firmę i taką formę Wam polecam. Dlatego, że firma przedstawia Wam ofertę. Mówi Wam, co zastaniecie na miejscu. Mówi Wam, że na przykład tam jest zmienniczka, można poprosić o numer telefonu i z tą zmienniczką na miejscu porozmawiać i dowiedzieć się, co jest. Oferta, którą Wam przedstawi firma, będzie zawierała wszystkie dane dotyczące podopiecznej czy podopiecznego, na co chorują, jak się trzeba nimi zajmować, czego wymagają, czego rodzina na przykład sobie życzy. No i oczywiście też, jakie Wy macie tam warunki mieszkaniowe. Czy macie, na pewno każda z nas, jadąc do Niemiec, do takiej pracy, ma własny pokój. I to jest właściwie podstawa. Teraz właściwie podstawą też stał się internet. Internet jest konieczny, dlatego że większość nas korzysta z internetu i to jest, zawsze trzeba o to pytać. Trzeba też zawsze pytać o zakupy. Kto robi zakupy, czy jeśli Wy to robicie, jaka to jest kwota, czy rozliczacie się z paragonów, jaka forma jest rozliczenia z rodziną. To trzeba po prostu wiedzieć, jak daleko są sklepy, czy się jedzie z kimś, bo to dalej, czy te zakupy są gdzieś blisko. To, to też musicie wiedzieć na samym początku. I bardzo ważną rzeczą, o którą też trzeba pytać, czy firmę, czy już zmienniczkę, to jest przerwa. Przerwa dwugodzinna, która nam się należy w ciągu dnia. Jest to zazwyczaj przerwa poobiednia. Od godziny trzynastej do godziny piętnastej. To są wasze dwie godziny wolnego czasu. Ja uwielbiałam te dwie godziny, bo chodziłam na spacery, żeby przewietrzyć głowę. Więc taką formę zatrudnienia przez firmę Wam polecam, bo wszystkie wiadomości załatwia firma. Oczywiście załatwia też również przewóz. Przewóz odbywa się takim busem, jak ja jechałam do sanatorium. Taki bus zabiera osiem osób, dziewiątą osobą jest kierowca i ten bus wiezie nas prawie do granicy. W różnych miejscach są te miejsca przesiadkowe i tam się przesiadamy na drugi bus, który już wiezie nas po terenie Niemiec do konkretnego miejsca pod konkretnie wskazany adres. I zabiera Was spod domu i wiezie Was pod adres, który jest na tej ofercie, którą macie. To jest bardzo wygodna forma, jeśli chodzi o przejazd i właśnie tą formę zawsze załatwia firma. Wy się tym nie martwicie, firma Wam mówi, o której mniej więcej wyjedziecie, z jaką firmą i tak samo jest, jeśli chodzi o powrót, a prywatnie no to już niestety trzeba samemu sobie to wszystko załatwiać i opłacać. No i ewentualnie rozliczać się potem z rodziną, ale przez firmę to załatwia firma, więc jest to bardzo wygodna, wygodna forma. I tak jak powiedziałam, nie zniechęcać się tym, jeśli języka nie znacie. Może to wynagrodzenie początkowe będzie niezbyt wysokie, ale tak jak mówię, euro przelicza się na złotówki i jest to zawsze więcej. I powiem szczerze, że ja jak dostałam pierwsze swoje wynagrodzenie i to jeszcze nie miałam konta walutowego, tylko było przeliczane na złotówki i poszłam sprawdzić stan konta, to przez trzy tygodnie tego konta nie ruszałam, sprawdzając, czy to aby na pewno moje pieniądze i czy nie znikną z tego konta. Więc no, dla mnie to było szokujące, bo to były trzy moje wypłaty, a ja dostałam to za miesiąc, więc, no więc naprawdę byłam, byłam zaskoczona. I tak jak, tak jak powiedziałam, to są takie początki i tym się nie zrażać. Ja zawsze dostajecie ofertę pracy z wyprzedzeniem, powiedzmy dwa, trzy tygodnie, czasem do miesiąca przed wyjazdem. W tym czasie możecie się przygotować, spakować. Ja ofertę pracy podjęłam w ciągu trzech dni. Nie miałam wiele czasu, dlatego że dziewczyna, która potrzebowała zmiany, miała sytuację rodzinną, miała pogrzeb, musiała szybko zjechać i firma musiała kogoś szybko zatrudnić na, na jej miejsce. I pojechałam ja, ale nie wiedziałam, że mojej zmienniczki tam nie będzie, więc jechałam do Niemiec z myślą, że spotkam tam Polkę, która mi wszystko przekaże, wszystko mi powie i ja już będę taka spokojniejsza. Ale ku mojemu zaskoczeniu przywitał mnie starszy mężczyzna i młoda kobieta. Wiedziałam, że ten pan jest mężem pani, którą się będę opiekować, a ta młoda kobieta, myślałam, że to jest właśnie ta moja zmienniczka. I cały czas czekałam, że ona zacznie ze mną rozmawiać po polsku. Ale w pewnym momencie zorientowałam się, że no niestety to jest Niemka i ona ze mną po polsku rozmawiać nie będzie. I w tym momencie wpadłam w panikę, bo nie wiedziałam, czy dzwonić do kierowcy, żeby mnie zabrał i czy ja w ogóle, przecież ja nie znam niemieckiego. I, i był taki moment, że oni do mnie mówili po niemiecku, a ja mówiłam do nich po polsku. Przerażona byłam, ale Pomyślałam sobie, że jak ja tyle godzin tutaj jechałam i jadę zarobić pieniądze, to muszę się wziąć w garść i muszę coś, coś zrobić. Więc wyjęłam ze swojej walizki słownik. Wiedziałam, że w Niemczech jest tak, że każdy senior ma taki swój rozkład dnia i według tego rozkładu funkcjonuje. I ja, szukając pojedynczych słówek, próbowałam tej kobiecie, próbowałam tą kobietę zapytać, jak wygląda ten rozkład dnia, czyli o której jest śniadanie, o której obiad, o której kolacja. Całe szczęście Niemka rozumiała, co ja chcę jej przekazać, więc się uśmiechnęła. Wszystko mi na kartce napisała, oczywiście też szukając odpowiedników w polskim języku, i powiedziała, że następnego dnia będzie ze mną spędzać cały dzień i wszystko mi pokaże. Więc byłam zadowolona, że, że ktoś mi pokaże, co ja mam tutaj robić. To było na tyle miłe, że przespałam całą noc i pełna optymizmu obudziłam się, że, że normalnie chyba dam sobie radę. Oni oczywiście też byli zadowoleni, że ja nie zniechęciłam się, tylko chcę ochoczo przystąpić do pracy i powiem szczerze, że z takim nastawieniem byłam do końca i pomimo tego, że wiele, że naprawdę nic nie umiałam, musiałam się wszystkiego uczyć i, i oni mnie poprawiali, bo ja oczywiście nie znałam też akcentu, więc miałam z tym szalony problem, ale pokrywałam to wszystko uśmiechem i jakoś, jakoś się dało radę. Więc takie są początki szukania pracy w Niemczech, od oczywiście szukania firm w internecie. Jeszcze jeśli chodzi o firmy, to szukajcie takich firm, które są już wiele lat na rynku. Takie firmy, które mają dobrą opinię, które oczywiście płacą wynagrodzenie na czas. Pamiętajcie też, że na internecie można znaleźć bardzo różne opinie dotyczące firm. Najczęściej bywa tak, że opiekunka, która jedzie i trafi na jakąś niezbyt fajną ofertę, to oczywiście wystawia firmie negatywne opinie, a ta, która uzna, że to jest dobra oferta, więc wtedy są same pochwały. Ale jak to w życiu bywa, oferta, która jednej dziewczynie nie odpowiada, druga dziewczyna będzie nią zachwycona.
Sama się z tym spotkałam i nie kierujcie się tak do końca tym, co piszą nasze koleżanki w internecie, bo sama się przekonałam, że mija się to, mija się to z prawdą. Moi kochani, będę w cotygodniowych odcinkach opowiadała Wam o, o pracy w Niemczech, jak to wygląda, jak wygląda dzień pracy z seniorem, jak wygląda praca i współpraca z rodziną, co trzeba robić, a czego nie, nie trzeba wykonywać. I po prostu powiem Wam, jak wygląda praca przez, z mojej perspektywy, które w ciągu dziewięciu lat to moje doświadczenie zebrałam i się z Wami podzielę. Być może osoby, które chciałyby wyjechać, skorzystają z tego i podejmą własną decyzję. To byłoby tyle na dziś. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, za to, że byliście, że chcieliście mnie wysłuchać i będziemy się widzieć za tydzień w tym właśnie cyklicznym odcinku, cyklicznym temacie. Jeśli Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę. No i oczywiście proszę o subskryp- o subskrypcję, bo widzę, że dużo osób mnie ogląda, a nie subskrybuje. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie. To dziękuję Wam za dziś.